Serdecznie witam wszystkich hodowców. Bardzo dużo mam zapytań w sprawie karm z VERSALE-LAGI, o ceny. A więc koledzy, jeżeli bierzemy za 2,5 tysiąca, wtedy wysyłka jest gratisowa. Tak to już mówiłem na wcześniejszym filmie. I ceny wtedy obowiązują. Na przykład takie jak ja tam zalecam karmy. Gery Plus kosztuje 99 zł. Superstar 99, Champion kosztuje 99, Energia z Plusa 114 zł i Hirny kosztują 123 zł. Tak to wygląda. Trzeba wziąć za 2,5 tysiąca, wtedy jest wysyłka darmowa. Ja mogę obliczyć, kto ile komu potrzeba. Na 60 gołębi ostatnio komuś liczyłem, w tym był worek konopi i worek ryżu pady, to wychodziło jakieś 280-300 kilo. Ale jest jeszcze jedna fajna promocja ode mnie. Jeżeli ktoś bierze całą paletę, czyli tonę 200 tej karmy, to wtedy ja daję jeszcze taki upust minus 5%. I jeszcze fajne drugie, że w tej promocji ona jest do 19 marca, te minus 5%, czyli jak bierzemy pełną paletę, to worków 20-kilowych wchodzi na taką paletę 60, a powiększonych 50, czyli karmy w promocji. Karma w promocji, która jest plus 2 kilo. To w tej promocji również wchodzą dwie karmy. Jeżeli zamawiamy Gery Plus, ona wtedy wychodzi 94 zł i jest jej 22 kilo. Tak samo Champion z plusa jest 22 kilo za 94 zł, ale mówię, to jest przy pełnej palecie, przy tonie 200. Jeżeli nie ma tony 200, to karma ta kosztuje 99 zł. Czyli mamy w tej promocji do 19 marca Czempiona i Gery powiększoną o 2 kilo. Czyli myślę, że tutaj jest dobra promocja dla Was, koledzy, lub jest jeszcze jedna ewentualność taka, że możecie zadzwonić sobie do mnie zamówić taką karmę i wtedy, jeżeli ktoś tutaj blisko mieszka, to ma w tych cenach, bo ja jak biorę, to też biorę pełne palety i ta promocja mnie dotyczy, to wtedy u mnie tutaj na miejscu, na sklepie, może sobie odebrać Jerry Plus w cenie 94 zł, powiększona plus 2 kg, Czempiona 94 zł, powiększona plus 2 kg. Energia wtedy u mnie na miejscu w sklepie będzie kosztowała 109 zł i Hirny 118. Także no koledzy, taką mam promocję dla Was. Na pewno jest to, myślę, że to są bardzo dobre ceny, bo tak porównując sobie w internecie, no to Gery Plus waha się za 20 kg, waha się w granicach 105 zł do 117, tak jak sprawdziłem te takie najpopularniejsze sklepy, to mają takie ceny. U mnie kosztuje ona 99 zł, a przy tonie 200 pełnej palety kosztuje 94 zł. Jak i można dobierać różne karmy, to nie musi być tylko ta, co ja mówię. Chodzi tutaj tylko o zestaw karm z VERSALE-LAGI i w skład tej promocji wchodzą zboża, czyli jeszcze plus konopia, ryszpady. Nie wchodzą tylko grity i nie wchodzi jeszcze korny energetyczne. A tak wszystkie karmy z tego typu mamy w promocji. Także koledzy, zapraszam. Jak coś, możecie do mnie dzwonić 605 531 930 i albo robimy wysyłeczkę, tak jak mówię, za 2,5 tysiąca i ceny są te wyższe, ale wysyłka jest gratis, albo bierzemy pełną paletę, to wtedy jeszcze robię rabat taki od siebie, minus 5% i wysyłka też jest darmowa. Jeżeli wyjdzie, koledzy, tona na przykład, bo tona 200 wchodzi na paletę, ale jeżeli w jednym zamówieniu wychodzi tona 400 czy tona 500, to nie dopłacacie już do tej drugiej palety, tylko to idzie w jednym zestawie na dwóch paletach i to jest wysyłka gratisowa wtedy. Albo od 2,5 tysiąca, albo przy pełnej palecie na promocji minus 5% robimy jeszcze tak dla Was ekstra przed sezonem lotowym. Daty, wszystko jest jak się należy, karma jest świeżutka. Do kontaktu, jak mówię, lub sobie można tutaj hodowcy w pobliżu mogą sobie u mnie pozamawiać i wtedy 1-2 dni i mogą przyjechać, odebrać i też obowiązuje ich cena już ta promocyjna plus minus te 5%, które jest ode mnie jeszcze ekstra tak dla Was, żebyście byli wszyscy zadowoleni, bo takiej promocji jak tamtą, którą miałem, że minus 40 zł na worku tej rozpłodowo-lotowej z Marimana, To na razie nie będzie. To był taki strzał. Ludzie byli bardzo zadowoleni. Minął już tydzień czasu, a jeszcze tyle telefonów za tą karmą jest. No na razie, koledzy, nie będzie. Jeżeli cokolwiek będzie, to na pewno będę wrzucał jakiś film, tak jak teraz. Jeżeli ktoś tam ma do mnie jakieś pytania, to proszę dzwonić, telefon znacie 605 531 930. Aha, i od razu mówię przy okazji, że karm jest trzeba zapłacić z góry za wysyłkę. Nie ma za pobraniem. Nie wysyłają, firma nie wysyła karmy za pobraniem. Musi być normalnie wpłata na konto i wtedy karma jedzie bezpośrednio do Was pod dom. Kurier dzwoni, podajemy numer telefonu, przyjeżdża paleciakiem z widełkami, zwala gdzie sobie każdy życzy. Także myślę, koledzy, że to jest dobra promocja ode mnie dla Was, żeby każdy był zadowolony. Sezon już się zbliża dużymi krokami. Pogoda jest, dopisuje, bardzo fajna. No i co, jak te karmy wyglądają, to tam ja już pokazywałem. Ja sam osobiście teraz też pokażę, jak karmię swój rozpłód. No to rozpłodowo-lotowa. Tutaj właśnie ta z Marimana, co była na promocji, też sobie zostawiłem. Mój rozpłód ja karmię Master Exclusive. Bardzo ładna karma. Daję swoim na rozpłodzie super stara Black Laber z czarną kukurydzą. Drobne nasiona. Używam przysmak z mrowcy, bo z innych firm jakościowo mrowca jest, myślę, taki sam, a z innych firm no jakoś te drobne nasiona są dużo droższe. O, i BK z mrowcy też jest bardzo dobra karma. Jeżeli ktoś chce karmę z mrowcy, to też może zamówić przeze mnie. Też przy tonie 200 robię wysyłkę gratis. No i wtedy robię dobre ceny, na przykład BK jakieś 63-62 zł, czy rozpłodowo-lotowa bez pszenicy, też około 62-3 zł za worek.
Co tu jeszcze nam zostało? A, tu nam została zimówka. Jak gołębie były w spoczynku, to dostawały u nas taką karmę Winner z Plusa. Bardzo fajna karma. No i podstawa to jest konopia u mnie. Konopia porządna. Jest wiele rodzajów konopi, ale myślę, że VERSALE-LAGA ma jedną z lepszych konopi na rynku. Pełna konopia, jak wrzucam ją do wody, to wszystko tonie. Także i co z konopią, to musimy zacząć dużo wcześniej w sezonie lotowym. Ja codziennie daję garstkę już, ja już od teraz daję cały czas. W ogóle u mnie cały rok konopia jest stosowana przy wychowie młodych, bardzo dobrze rosną, ale trzeba pamiętać, że z konopią zaczynamy zawsze przed sezonem lotowym, bo niektórzy ładują naloty, gdzie gołębie tego nie znają i później są problemy jakieś tam. Gołąb musi znać konopię, musi się z nią zapoznać. Także koledzy, no co? Macie ochotę na zamówienia, czy tam porozmawiać o tych karmach, to mówię, to dotyczy każdych cen. Zrobię dobrą cenę z linii VERSALE-LAGA, czy to z Marimana, czy to z Plusa, czy to z Tradycjonala, czy to konopia, czy to ryżpady. Także wszystkiego to dotyczy, to co mówiłem. Macie jakieś pytania, dzwonicie do mnie. Jeżeli nie macie jakiś problem z ułożeniem planu lotowego co do karm, no to ja wam mogę obliczyć, ile na gołębia, wyliczyć. Ja tak średnio 0,20 gram liczę rano i wieczorem, razy ilość gołębi, razy tyle i tyle tygodni, plus tam worek konopi, jakiś dobry worek ryżu pady. No i wszystko na ten temat. No nie jest to tutaj, po prostu tu jest kwestia karmienia. Jeżeli lot z wiatrem, to tak, jeżeli pod wiatr, to trzeba dać więcej tej lotowej, a mniej ryżu pady z gery. No i tak to po prostu, to wtedy mogę to wytłumaczyć przez telefon, ale mówię, ja zawsze leciałem na karmie VERSALE-LAGA i u mnie to był jako dieta, to była Gery Plus. Jeżeli było z wiatrem, to dawałem tylko łyżkę dobrej, ja dosypałem ryżu pady, pół na pół jeszcze z gery. Lotowa to zawsze był Superstar lub Champion i Hirn dwójka. No Hirna można Zastąpić innym, bo jest troszkę drogi, ale no teraz w tej promocji to bardzo fajnie wychodzi. No i energia to zawsze z plusa. Bardzo fajna karma, dużo słoneczniku łuszczonego, dobrej jakości. Ważne, żeby nie był zagrzybiały, ale ja i tak karmy swoje energetyczne czy słoneczniki, orzechy trzymam w zamrażarce. Mam taką dużą zamrażarkę, bo w zimnym po prostu nie łapie grzyba, nie łapie wilgoci. Także koledzy, pozdrawiam i dobry lot.